Witam. W tym filmie zajmiemy się atrybutami. Służą do opisania elementu. Na początek stwórzmy dwa słupy i ustawmy domyślnie ich atrybuty. Dobrze. Teraz zajmiemy się pierwszą funkcją przypisania atrybutów do elementów. Możemy wybranym elementom dodać nowe atrybuty. Atrybuty możemy dodawać z grup standardowych oraz stworzyć swoje. Dla przykładu dodajmy cenę za cały element. Określmy wartość oraz przedział. Wybieramy element i zatwierdzamy prawym przyciskiem myszy. Następnie możemy przenosić atrybuty jednego elementu na drugi. Istnieje również funkcja modyfikowania atrybutów, czyli wyświetla nam wszystkie atrybuty danego elementu i możemy je edytować. Przy tworzeniu atrybutu cena ustawiliśmy zakres, o czym przypomina nam komunikat. Na koniec usuwanie atrybutów, czyli usunięcie dodatkowych informacji o elemencie. Dodatkowo zapiszmy ten przykład jako plik IFC i sprawdźmy, jak wyglądają zapisane informacje.
I to wszystko, jeżeli chodzi o atrybuty elementów. Dziękuję za uwagę.